Czyli idziecie oglądać zaćmienie. Bawcie się dobrze i uważajcie, żeby nic się wam nie stało. No, moglibyście zniknąć. Naprawdę? Nie znacie legendy o księciu Ban-Ryu? To siadajcie, opowiem wam. No, bliżej, bliżej. No, ale nie aż tak blisko. Yy, historia ta wydarzyła się w siódmym wieku, gdy w czasach, gdy na świecie rządziły pieniądze. Walka o władzę była normalnością, a uczucia nie miały absolutnie żadnego znaczenia. Zanim stwierdzicie, że ta historia jest taka sama jak inne, to pamiętajcie, że ta podróż w czasie wydarzyła się naprawdę. A zaczęła się od zupełnie niepozornej kłótni trójki przyjaciół.
Sojin, proszę cię, to żadna tragedia. To jest jedyna możliwość, żebyśmy zaprowadzili pokój i jedność w naszym kraju.
No super, tylko dlaczego to się musi odbyć moim kosztem?
No, przepraszam, ale ja za Ban-Ryu wyjść nie mogę.
Przelewasz swoje niespełnione ambicje na mnie, dlatego że sam nie możesz zostać królem?
Sojin,
Przestańcie się kłócić. Tak, te prawa są niesprawiedliwe, ale nie mamy innego wyjścia. Może jak spotkacie się z księciem, to zakochacie się w sobie od pierwszego wejrzenia?
no już od dawna to mówię. Znamy się od dziecka. Spoko z niego gość. Mieliśmy tego samego nauczyciela.
Dawno temu, jak byliście dziećmi.
A i ludzie się tak szybko nie zmieniają.
<coughs> Oj, zmieniają.
W każdym razie to są nasze prawa i musimy tak zrobić.
Musimy? Chyba ja muszę.
A zdajesz sobie sprawę, że ludzie na granicy cały czas walczą?
Ale ja bym chciała poznać kogoś, kogo naprawdę pokocham. Kogoś, kto naprawdę mnie pokocha.
Masz rację. Każdy powinien mieć prawo do wolnej miłości, ale niestety prawa się tak szybko nie zmienią i chyba pozostaje nam się tylko podporządkować.
Ja się nie poddam bez walki.
Słuchajcie, ja muszę iść na trening walki i przywitać się z rodzicami. Proponuję, żebyśmy się spotkali wieczorem nad wodą.
Okej.
Do zobaczenia. Nie przejmuj się nim, on jest tylko facetem i nigdy tego nie zrozumie. A poza tym, jak spotkacie się z księciem, to może porozmawiacie na temat tego małżeństwa. Studiował za granicą, to może coś mądrego wbili mu do tej głowy.
Ale czy on będzie chciał w ogóle ze mną rozmawiać?
Postaram się znaleźć dla ciebie jakieś argumenty.
Jak było na treningu?
A dziękuję, same dobre rzeczy, same superlatywy jak na razie, same pochwały. Sujin, czy coś się stało?
Dostałam list. Książę przyjeżdża jutro i mam się przygotować do zaślubin.
Już wraca? Czyżby coś poszło nie tak? Może nie będzie mógł być królem?
Słyszałam to. Przestań się wygłupiać i nie spiskuj. Wystarczy już tej walki.
Dobra, przepraszam. Masz jakieś szczegóły?
Nie, ale rodzice już planują uroczystość, a ja nie chcę, nie kocham go i nawet go nie znam.
Sujin. Ja naprawdę rozumiem twój ból, ale pomyśl o tych biednych, skłóconych ludziach na granicy. Oni potrzebują pokoju, tylko wasze małżeństwo może to załatwić.
A ja się tu nie liczę, tak? Moje uczucia. Dlaczego ty myślisz tylko o władzy? Byłeś kiedyś zakochany w ogóle?
No właśnie, dobre pytanie. Którą księżniczkę ci wybrali? Ktoś ci się w ogóle podoba?
Nikogo mi nie wybrali, bo się nie mogą zdecydować. Prawdopodobnie to będzie ktoś z Chin.
I nie chcesz jej wcześniej poznać, wiedzieć, jak wygląda?
No oczywiście, że chcę.
No to kto ci się podoba? Widzę, że coś przed nami ukrywasz.
Jest taka <laughs> dama dworu u mojej siostry, ma na imię Miu.
Dwórka?
Tak, jest taka niesamowita. Kiedy jej puszczam oko, to tak się uroczo zawstydza. Też czuję, że się jej podobam. Ale ponieważ to jest dama dworu, prawo na to nie pozwala, więc nie mam zamiaru się w to pakować.
No idiota.
Ej, bez takich.
Dokładnie, ja dbam o naszych obywateli, o nasze prawa.
Chyba o własny tyłek i własną pozycję.
Czemu ten kamień jest taki dziwny?
Może trochę... Gdzie my jesteśmy?
Co to za ludzie?
Co to za miejsce?
Co to za stroje?
Nie wyciągaj miecza! Jeśli to jest teren pokoju, to zostanie on zerwany.
Faktycznie. Ale czego oni od nas chcą?
Nie wiem, ale przejdźmy się kawałek, to może się czegoś dowiemy.
Ci ludzie to są chyba bardzo biedni. Nie mają ubrań.
Ale za to niektórzy są całkiem przystojni.
Martwi mnie, że raczej wyglądają zupełnie inaczej niż my.
No to akurat jest prawda.
Przepraszam, czy mogę z wami zdjęcie?
Czy co możesz? Co ty masz w ręku w ogóle?
Zdjęcie? Telefon, nie wygłupiaj się. A co, za tani czy co?
A!
Co jest?
Nie wiem, ma jakieś dziwne kolory.
Co wy jesteście, nagrywacie coś, czy o co chodzi?
Sami nie wiemy, co tutaj robimy. Kłóciliśmy się, bo on był za prawem, a ja wierzę w miłość i...
A, dobra. Program typu ukryta kamera, tak?
Nie. Gdzie jesteśmy?
Karwi.
W Chinach?
Nie.
W Mongolii?
No, z geografii to nie jesteś za mocny.
To już po nas. Gdzie jesteśmy?
Karwi? Europa Środkowa? Polska? Mówi ci to coś? No dobra, wezmę was do informacji dla turystów, to dowiecie się czegoś więcej.
Okej.
No dobra, to skąd się tutaj wzięliście?
No przecież całą drogę próbuję ci wytłumaczyć.
Tak, tak, że z innego świata. Masz zdrowie do tych żartów.
To jest coś niesamowitego i niebywałego. Musiało się coś wydarzyć, że przenieśliśmy się w czasie i przestrzeni. No chyba, że wszyscy śnimy.
Ale że wszyscy razem?
Teoretycznie jest to możliwe.
Ej, oni albo zwariowali, albo rzeczywiście są z innego świata.
Może powiedzcie coś o sobie więcej?
Hail, Sojin, Aro. Jesteśmy z rodzin książęcych, nasze narody walczą i staramy się o pokój. Ej, zaraz. Przecież jutro miał być twój ślub z księciem.
Spadaj, mówiłam ci, że go nie chcę.
Aro, proszę cię. Pogadaj z nią. Sprawa pokoju leży jej w rękach, a ja już nie mam siły.
Wystarczy. Przecież mamy teraz ważniejsze rzeczy na głowie.
Ej, ale stop. O co chodzi z tym ślubem? Ja nic nie rozumiem.
Więc...
Ja ci wytłumaczę. U nas panuje takie dziwne prawo, że jak jesteś z jakiegoś znaczącego rodu, to traktują cię jak zakładnika. I jak nie mogą się dogadać w kwestii pokoju, to rozwiązują to, zmuszając cię do ślubu i nikogo nie obchodzi, co czujesz.
No i to jest logiczne, bo ludzie nie muszą ze sobą walczyć, tylko może panować pokój.
Skąd oni się urwali?
To u was nie wygląda to tak samo?
No nie! U nas ludzie się poznają, zakochują i później mogą zdecydować, czy chcą być razem, czy nie chcą.
A gdzie się poznajecie? Na pewno rodzice coś organizują.
Nie, to bardziej w takich różnych miejscach w sumie. Na koncercie, w restauracji, czasami nawet w internecie. No mój kumpel na przykład ostatnio poznał swoją dziewczynę w restauracji, jak mu podawała jedzenie.
Podawała mu jedzenie? To on jest jakimś parobkiem.
Nie, nie, on ma własną firmę.
Co ma?
Własną firmę, no takie z różnymi usługami i on ma tam kilku ludzi, zarządza nimi.
To kim jest?
No właścicielem tego, jest takim, o, takim królem na wasze czasy tego miejsca.
Jest jakąś dwórką?
No i widzisz, tutaj ludzie myślą logicznie. Jak kogoś kochasz, to nie ma znaczenia, kim jesteś, a do miłości zmusić się nie da.
Dziwny jest ten świat.
Mi się podoba, ja chcę tu zostać.
Uspokój się. Wydaje mi się, że oni mają zupełnie inne przekonania. Co jeszcze ciekawego jest w tym świecie?
No dobra, może pokażemy im trochę tego świata, tym kosmitom. Dobra, to co zamawiacie, my zapłacimy.
To przeczytaj to, Mondralo.
Aro?
Co polecacie?
또 화를 내시네요. 이러면 곤란해요. 얼굴이 반반해서 만만하게 보이나요? 내가 반한 당신 성격 반만 닮았으면 해. 막말로 나쁜 여자 까칠한데 끌리네.
한 성격 하시나 봐요. 나는 그런 게 좋아요. 그댄 화를 내면 더 예뻐져요. 그대고
아니 무슨 그런 아름다운
그런 앵두 같은 딸기 같은 입술로 그게 매력인 걸 거부할 수 없어요. 진해 그대고
아니 무슨 그런 아름다운 얼굴이
그런 호수 같은 보석 같은 두 눈이
노려보네 나를 쏘아보네 난 또 미칠 것 같네.
여우야 oh, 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 yeah. 또 끌려가네.
생각해보면 너의 잘못인데 이상해 먼저 사과하게 돼. 나 완전 억울해. 나도 잘 몰라 그냥 좋아진 걸 어떡해. 콜라 같은 여자 만날수록 상큼해.
한 성격 하시나 봐요. 나는 받을 수 있어요. 그대 성질이 난 아름다워요.
그대고 아니 무슨 그런 아름다운 얼굴로
그런 앵두 같은 딸기 같은 입술로
그게 매력인 걸 거부할 수 없어요. 진해 그대고 아니 무슨 그런 아름다운 얼굴이
그런 호수 같은 보석 같은 두 눈이 파고들어 난 녹아들어 난 또 미칠 것 같아. 여우야.
Give me one reason not to hate you. Can find a reason. 마음은 너밖에 못 가져. 괴롭히면 더 좋아지는 이유는 모른다고. 어쩔 수 없는 내 취향이라고.
그 도도한 걸음마다 찬바람이 불어오네. 날카로운
아니 무슨 그런 아름다운
눈빛에도 호수 같은 보석 같은 달콤해서 뱉지 못해 결코 놓지 못해. 난 더 미칠 것 같아. 여우야. Oh, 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 yeah. 또 끌려가네.
No, wszędzie cię szukamy.
Nie mam powodu, żeby się cieszyć tak jak ty.
Ale o co chodzi? Nie podoba ci się tu? Przecież tak świetnie się bawimy.
Tak. Ja się tutaj bawię, a tam?
Ty znów o naszym królestwie.
Tak, znowu. Ty chyba sobie nie zdajesz sprawy, co przeżywam.
Ojciec zawsze mi powtarzał, że nasze królestwo Goguryeo jest najlepsze i mam zostać królem. Moim obowiązkiem jest dbać o ludzi i chronić obywateli. Cały czas się do tego przygotowywałem. Nie miałem swojego dzieciństwa, nie miałem swojego życia. A dobrze wiesz, że jak byliśmy dziećmi, to nasze trzy królestwa, nasze Goguryeo, wasze Pekcze, Silla, zaczęły ze sobą walczyć. Zaczęły się kłócić o władzę. Ludzie chycili za broń. I z naszego pięknego kraju zrobił się jeden wielki dramat. Małe królestwo Silla miało naj, najlepsze wojsko. To oni przejęli władzę. Mój ojciec tydzień płakał, że musi oddać tron, że ja nigdy nie zostanę królem. Ale powtarzał mi zawsze jedno, że mimo tego mam dalej być za tych ludzi odpowiedzialny. Że to jest moje zadanie. Twoje też. Tak naprawdę też z wieloma rzeczami się nie zgadzam. Nie zdajesz sobie sprawy, jak cię rozumiem. Ale nie ma innego wyjścia. Nie możemy postąpić inaczej.
Ty naprawdę... Ja...
Tak. Chciałbym coś zmienić w naszym świecie, ale nie mam pojęcia, w jaki sposób.
Ale ty możesz zmienić bardzo dużo, bo ludzie cię szanują i cenią twoje zdanie. Ale jeśli mogę wybierać, to ja chcę tu zostać, bo ty popełniasz jeden błąd. Chcesz ocalić innych, ale kosztem siebie, a tak się nie da. Musimy ocalić ludzi, ale nie możemy nikogo poświęcić.
Wydaje mi się, że to nie jest możliwe.
To zaćmienie!
Co?
Wyczytałam, że zaćmienie w połączeniu z negatywną energią może być naprawdę niebezpieczne.
Co?
Czyli twierdzisz, że to przez zaćmienie?
Przenieśliśmy się w czasie i przestrzeni? Dokładnie tak.
Okej. A jest jakaś droga powrotu?
Księgi mówią, że identyczne zjawisko odwróconej intencji powinno załatwić sprawę.
Czyli czekamy na zaćmienie, tak?
Jest jutro. Mamy ostatnią noc w tych czasach.
Myślisz, że uda się bez niej?
Musimy spróbować. Zaćmienie jest tylko dzisiaj i nie potrwa długo. Może jednak wracasz z nami?
Nie.
Nie, nie. U. Nie, to nie działa, nie. Że... Nie no, to muszą, to musi być identyczne zjawisko. Sojin, bez ciebie nie wrócimy.
Ale ja naprawdę...
Możesz w końcu przestać myśleć o sobie i pomyśleć o kimś innym?
Ja cały dzień myślałam o tobie, ale naprawdę nie wiem, jak ci pomóc, skoro tak bardzo chcesz wracać do przyszłości.
Bo to jest jedyna rzecz, którą trzeba zrobić. I w głębi serca doskonale o tym wiesz.
Masz rację. Nikomu się to nie podoba, ale rzeczywiście musimy to zrobić. To jest nasz obowiązek. Przepraszam, że wyładowywałam moją frustrację na tobie.
Daj spokój. Mnie też do ideału wiele brakuje.
Cieszę się, że przeżyliśmy razem tą przygodę i zobaczyliśmy, że ludzie nie zawsze będą zmuszani do miłości. To naprawdę mi daje nadzieję.
Sama mi wczoraj powiedziałaś, że jesteśmy w stanie coś zmienić.
No może teoretycznie tak.
Udało się, wróciliśmy.
No tak, ale... Sojin, twój strój. Przepraszam, kiedy jest ślub księżniczki i księcia?
Yy, jutro, wasza wysokość. Chyba że coś się zmieniło.
Nie, nie, proszę się tym nie przejmować.
I co teraz będzie?
To, co powiedziałaś. Musimy, a bardziej musisz, spróbować coś zmienić.
Okej, a co jeśli nie będzie chciał ze mną rozmawiać?
Nie ruszaj się. Przedtem byłaś taka odważna, a teraz się boisz. Zresztą jak coś, to hej, ile z nim porozmawiam.
No i co mu niby powie?
Jak tam przygotowana? Książę już czeka.
To niech się uzbroi w cierpliwość.
Sojin!
Nawet nie kończ tego zdania. Ona jest wystarczająco zestresowana.
To chcesz, żebym cię zaprowadził do księcia Ban-Ryu? Czy sama do niego pójdziesz?
Wasza wysokość, księżniczka Sojin.
Witaj, księżniczko, bardzo mi miło cię poznać.
Ja nie wiem, co powiedzieć.
Jesteś bardzo piękna i tak niewinnie urocza.
Hm, no akurat.
Dobrze, Sojin. Zostaliśmy zmuszeni do tego małżeństwa, aby zawrzeć upragniony pokój. Ale studiując na zachodzie dowiedziałem się, że szczęście jednej osoby nie może odbywać się kosztem innej. Więc poznajmy się i podejmijmy wspólną decyzję co do przyszłości. Ojciec powiedział, że na tej podstawie poprosi o wstrzymanie konfliktu. Z tego co wiem, książę Heil się tym zajmie. Zna się w tych sprawach bardzo dobrze.
Nie zawiedziesz się na nim.
Podoba ci się ten pomysł?
I nastał pokój między skłóconymi królestwami. A prawa niegdyś ustanowione, aby trzymać człowieka w ryzach, powoli zaczęły się zmieniać, aby mu służyć i chronić. Bo prawo nie może nikogo krzywdzić. A miłość, prawdziwa miłość to taka, w której rezygnujesz z czegoś dla innych. Jeśli takie będą wasze wybory, to świat będzie inny. Ale nie będę was dłużej zatrzymywać. Idźcie, lećcie, bo przegapicie zaćmienie.
삐거덕 삐거덕 금이간 내 맘에 시린 너의 한숨들 조금씩 조금씩 시드는 꽃처럼 심장이 내려앉아 죽일 놈의 이 사랑 너 때문에 다쳐도 멈추질 못해 죽어도 오직 나는 너야. 네가 오신 가슴을 관통할 눈물 떨어질 검은 지옥뿐 나에게 넌 그런 존재야. 날 떠나가지 마, 나를 남겨두지 마. 돌아선 네 맘에 발길을 나에게 돌려줘. 간절한 너를 원해. 목숨 건 전부야. 흩어져 버린 빛 속으로 날 데려가줘. 저 세상.
Witajcie serdecznie, drodzy widzowie. Cieszę się, że obejrzeliście naszą pierwszą produkcję Legendy o Księciu Ban-Ryu. Mam nadzieję, że się Wam podobało, kiedy mogliście się przenieść do tej starożytnej Korei. Jeżeli zauważyliście w ten sposób, że moglibyście wziąć udział w podobnej produkcji, chcielibyście w czymś zagrać, to serdecznie zapraszamy do kontaktu. Napiszcie na naszego Instagrama. Jesteśmy grupą amatorską, nie wymagamy doświadczenia. Dla nas naprawdę liczą się chęci, bo dzięki temu, że robimy coś wspólnie, możemy razem się rozwijać, wzrastać i kształcić swoje umiejętności, a przy okazji możemy się świetnie bawić i zrobić coś dobrego. Więc jeżeli tylko miałbyś na to ochotę, to serdecznie zapraszamy do kontaktu. W ogóle słuchajcie, wszelkie linki do naszych social mediów są poniżej tego filmu i w ten sposób możecie nas śledzić, obserwować, co się dzieje, szczególnie kolejne produkcje, które zdradzę Wam, już powoli powstają w naszej głowie. Przy tej okazji pragnę Was również poprosić o zrzutkę. Poniżej znajdziecie link do zrzutki, gdzie będziecie mogli przekazać tak zwaną symboliczną złotówkę. Jeżeli tylko się Wam podobało i chcecie wesprzeć nasze dzieło, to bardzo Was o to prosimy. Dzięki temu będziemy mogli zainwestować w nowy sprzęt wideo, sprzęt audio, w oświetlenie. W ten sposób jakość będzie lepsza, nam też będzie się łatwiej pracowało, a przy okazji czasami, dzięki temu, że będziemy się dobrze bawili, robili coś dobrego dla innych, to wyskoczymy czasami na pizzę i kolę. Serdecznie Wam dziękuję za poświęcony czas, za to, że spędziliśmy go razem i zapraszam do kolejnych produkcji. Trzymajcie się.